No, pierwsze, od czego zacznę, to gratulacje dla przeciwnika za zwycięstwo. My dzisiaj w tej długiej podróży wracamy z niczym i jesteśmy bardzo niezadowoleni. Ja, ja jestem tym bardziej, bo, e, bo jestem trenerem, który lubi piłkę ofensywną, stawia na piłkę ofensywną, na, na dużo zmian pozycji, ataków przestrzeni, szybkie granie piłką, e, szybkie zajmowanie przestrzeni. A myślę, że dzisiaj jedną z naszych największych bolączek było to, że, że właśnie graliśmy za wolno i przeciwnik, który też w pierwszej połowie wycofał się na własną połowę i, i bardzo spokojnie, em, wolno przesuwał, e, a my tak trochę dostosowaliśmy nasze tempo, a powinniśmy właśnie przyspieszać, powinniśmy rozrywać tą linię obrony. W ten sposób trenujemy, w ten sposób ćwiczymy, a po prostu byliśmy za wolni, dlatego to mi się nie podobało i, i, i pomimo, że stworzyliśmy swoje sytuacje i, i, i tak dalej, to, to, to chcę, żeby zespół po prostu funkcjonował w inny sposób, żeby, żeby e, szybciej zdecydowanie wypełniał pole karne, bo też dzisiaj nawet jak były dośrodkowania, to, to w wielu momentach było nas za mało, za mało zdeterminowanie, wbiegaliśmy w światło bramki i tam, tam trzeba po prostu być i tam trzeba atakować piłkę i, i tym bardziej, że jesteśmy w stanie doprowadzać tą piłkę tam wiele razy, więc, więc stąd moje niezadowolenie i, i, i jeśli chodzi nawet o, o drugą bramkę, to też mówiłem zespołowi, że jestem trenerem, który w takiej ostatniej fazie meczu, jeśli zostały ostatnie minuty, to, to, to nie kalkuluje, tylko po prostu idzie po, po bramkę wyrównującą, dlatego już Kuba Wrąbel kilka minut nawet przed zakończeniem czasu znalazł się w polu karnym, bo, bo takim jestem trenerem odważnym i tego wymagam właśnie też od drużyny, żeby grać odważnie, żeby grać dynamicznie, żeby grać e, czasem na takim pograniczu, szczególnie właśnie jak się przegrywa, to, to trzeba rzucić więcej na szale i, i doprowadzić do sytuacji, żeby, żeby spróbować wyrównać, a, ale to oczywiście też się wiąże z tym, że czasem można się nadziać na kontrę i, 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 i niestety tak się staczy, stało, jeśli chodzi o drugą bramkę, natomiast e, to i tak nie zmieniłoby tego, że, że nie dostajemy żadnego punktu i wracamy z niczym.
Mm, dziękuję w imieniu całego sztabu, całego zespołu. Tak na gorąco coś powiedzieć, duże emocje dzisiaj towarzyszyły odnośnie tego meczu, czy mi, czy, czy w sztabie, czy wśród piłkarzy. Natomiast e, wiemy, e, co chcieliśmy zmienić, jeżeli chodzi o ten mecz. E, myślę, że głębsza analiza pokaże to, e, jak to wyszło. E, nie chciałem tego oceniać na, na gorąco, bo tak jak mówię, dużo, dużo gdzieś tam tych emocji. Myślę, że kreowane sytuacje były z naszej strony, zdobywanie pola karnego, E, Myślę, że jeszcze obrona pola karnego naszego, bo też Miedź stworzyła twoje, swoje sytuacje. Myślę, że przez nasze błędy w ustawieniu. Natomiast tak jak mówię, chcielibyśmy to po prostu przeanalizować, e, żeby zobaczyć to, to na spokojnie, no bo pracujemy krótki okres czasu, tutaj też e, zmiana trenera, e, także też widać część e, trenera pracy, no bo nie da się zmienić zespołu tak naprawdę od kliknięcia palcem, nie chcieliśmy też wszystkiego zmieniać, także tutaj też gdzieś te, gdzieś te podziękowania dla trenera z naszej strony, ze sztabu. Co więcej powiedzieć? Ja ze swojej strony no, chciałem podziękować za, za wsparcie, jeżeli chodzi o szatnię, o piłkarzy, za ich za poświęcenie, zaangażowanie w dzisiejszym meczu. E, cały sztab w tym tygodniu, wsparcie, pomoc. Uważam, że bardzo dobra praca. Co dalej, zobaczymy.